Witajcie. W podróży można zobaczyć wiele nowych i niezwykłych rzeczy. Ale czasami nawet to, co na pierwszy rzut oka wydaje się czymś zwyczajnym, może być zaskakujące. Pewien miłośnik przyrody, podróżując po Brazylii, zauważył dziwny pień drzewa. Postanowił przyjrzeć mu się bliżej. Dopiero wtedy zorientował się, że to nie żaden wystający z pnia kikut, a gigantyczny ptak, nocolot szary. Ptak próbował oszukać turystę i w tym celu przybrał kształt sterczącej gałęzi. Po chwili ptak poczuł zagrożenie ze strony zbliżającego się człowieka i odleciał, pozostawiając miłą niespodziankę. Jak się okazało, ptak złożył w tym miejscu jajo i uciekając zostawił je na pniu. Jakiś czas później w tym samym miejscu mężczyzna zobaczył spotkanego wcześniej ptaka i jego piskle. Oba nocoloty przyjęły identyczne pozy, aby po raz kolejny oszukać irytującego turystę. A oto kolejny film z gigantycznym nocolotem, który przybrał formę drzewa. Mieszkanka miasteczka Cibolo w Kolumbii pomyliła gigantycznego lelka z drewnianym kołkiem. Kobieta zauważyła coś dziwnego na płocie i postanowiła podejść bliżej. Kiedy jednak podeszła zbyt blisko, ptak otworzył dziób i wystraszył Kolumbijkę. Gigantyczny nocolot to jeden z najbardziej niezwykłych ptaków na świecie. Prowadzi samotny tryb życia, aktywny jest głównie nocą. Niełatwo go w ciągu dnia zauważyć, zwłaszcza gdy siedzi nieruchomo, przypomina gałąź. Pomaga mu w tym kamuflujące upierzenie. Kiedy nic mu nie zagraża, ptak wyciąga głowę z zamkniętym dziobem do góry. Dopiero zaniepokojony obecnością zbliżającego się wroga, natychmiast napina całe ciało i pochyla się nieco do przodu, po czym otwiera dziób. Nocolot jest tak pewny swojej niewidzialności, że można ostrożnie do niego podejść, a czasem nawet go dotknąć. Żywi się głównie owadami, które łapie nocą na sposób muchołówek. Przez jakiś czas spokojnie przesiaduje na wystającej gałęzi, nagle rusza złapać zdobycz i znów powraca na swój punkt obserwacyjny. Podstawą jego diety są chrząszcze, motyle, błonkoskrzydłe, prostoskrzydłe i inne bezkręgowce. Nocolot jest szczególnie aktywny w księżycowe noce, ponieważ światło pomaga mu polować. Ptaki te od czasu do czasu wydają nocą dźwięki przypominające nieco szczekanie.
Nocoloty to duża rodzina ptaków, szeroko rozpowszechniona głównie w tropikalnych i subtropikalnych rejonach globu, prowadząca nocny tryb życia. Ich rozmiary są stosunkowo niewielkie. Większość gatunków ma masę około stu gramów, a tylko największy przedstawiciel rzędu, nocolot wielki, osiąga wielkość gawrona i waży do czterystu gramów. Samce i samice są ubarwione tak samo, przy czym ich kolor pod wieloma względami przypomina barwę kory różnych drzew. I to wszystko na dziś. A wy widzieliście kiedyś nocoloty? Łapki w górę i nie zapomnijcie podzielić się naszym filmikiem ze znajomymi. Do zobaczenia wkrótce.